Twoja ciemna godzina nie będzie trwała zbyt długo, jeżeli podejmiesz właściwe decyzje, jeżeli przylgniesz do Boga i Go nie puścisz, On zawsze będzie z tobą. Jeżeli jesteś człowiekiem, tak jak ja, no mam nadzieję, że mnie <laughs> właśnie ludzie oglądają teraz, to przechodziłeś okres załamania, przynajmniej raz w życiu. No chyba że jesteś bardzo młodym człowiekiem i miałeś idealne dzieciństwo, ale jako ludzie mamy tendencję do tego, żeby się załamywać. Kiedyś doświadczamy jakiegoś zranienia, może ktoś nas skrzywdził, może ktoś nas zdradził. W takich momentach często nie potrafimy sobie poradzić i załamujemy się, czujemy się zdruzgotani, czujemy, że jesteśmy w jakiejś pułapce, jakiejś matni i że nie wiemy, jak z tego wyjść. Dzisiaj będę mówiła o tym, jakie są biblijne wskazówki do tego, by sobie poradzić z takim stanem. Sam Jezus przechodził okres załamania i to, jak On sobie z tym poradził, jest dużą lekcją dla nas. Może niektórych z Was zdziwi fakt, ale sam Jezus, który był bezgrzeszny, który był w idealnej relacji z Ojcem, miał moment w swoim życiu, kiedy był załamany. Jezus doskonale rozumiał, po co przyszedł na świat. Rozumiał, że Ojciec wysłał go tutaj, aby oddał swoje życie, po to, żeby zamiast człowieka wziąć na siebie jego grzechy i umrzeć. I chociaż rozumiał to wszystko, studiował Biblię, był obeznany z tematem, swoim uczniom nawet o tym mówił i chciał przewidzieć, uprzedzić ich, żeby nie byli zaskoczeni. To jednak sam, kiedy nadeszła ta chwila, dzień wcześniej, wieczór wcześniej, był zdruzgotany jako człowiek. Był człowiekiem również w 100%, tak jak i w 100% był Bogiem. Jako człowiek odczuwał smutek, odczuwał trwogę, bał się. Prawdopodobnie czuł się jak w potrzasku, dlatego że z jednej strony był świadomy woli Ojca i był mu całkowicie posłuszny. Jego serce było zdecydowane, podjął decyzję, że chce to zrobić, ale z drugiej strony jako człowiek bał się. Bał się śmierci, bał się bólu i najchętniej chciałby uciec z całej tej sytuacji. Jednak jego emocje nie były silniejsze niż jego postanowienia. W 26 rozdziale Ewangelii Mateusza czytamy o tym, że Jezus był w Ogrójcu i tam zabrał ze sobą swoich najbliższych uczniów, tych, z którymi czuł się najlepiej. Prawdopodobnie chciał mieć ich wsparcie. I tam zaczął się smucić i odczuwać trwogę. I to słowo trwoga jest tłumaczone różnie w pewnych przykładach, ale oznacza ból, cierpienie, rozpacz, przygnębienie, niepokój, udrękę, głębokie zmartwienie. Czasami my również jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie czujemy się jak w potrzasku, gdzie nie widzimy drogi wyjścia, gdzie ból, cierpienie, jesteśmy tak obciążeni wewnętrznie, że nie wiemy, jak sobie z tym poradzić. Czasami jest tak, że nikt nas nie rozumie, my nie znajdujemy drogi wyjścia, nawet nie umiemy skomunikować naszego bólu ze światem zewnętrznym, a pomimo tego mamy różne zobowiązania, obowiązki zewnętrzne, z którymi po prostu musimy sobie dawać radę, musimy żyć dalej. Dochodzi do takiej takiego zmagania, walki. W przypadku Jezusa również była to walka. W Ewangelii Łukasza ta sama sytuacja, ta sama scena w Ogrójcu jest opisana w ten sposób, że Jezus pocił się, a jego pot był jak gęste krople krwi. Jezus zmagał się, on chciał emocjonalnie sprostać sytuacji i wyjść z niej zwycięsko. Znamy historię, wiemy, jak się potoczyła i wiemy, że Jezus wyszedł z tej próby zwycięsko. No i teraz jakie możemy z tego wyciągnąć wnioski? Jak Jezus poradził sobie z rozpaczą? Jak sobie poradził z tym przygnębieniem, przymiażdżeniem, z tym, co wydawało się być nie do pokonania? Po pierwsze, widzimy, że jego zmagania nie trwały zbyt długo. Niektórzy ludzie mówią, że najczarniejsza godzina nocy jest tuż przed świtem. I zaledwie dobę później Jezus już był zwycięzcą. Oddał swoje życie, nie wycofał się, przelał swoją krew dla naszego zbawienia. 2 dni później zmartwychwstał i przez to mamy zwycięstwo w Jezusie Chrystusie. Tak więc czasami jest tak, że te nasze zmagania, walka, rozpacz, przygnębienia są tak wielkie, że wydaje nam się, że będą trwały wiecznie, a tak naprawdę jest to tylko chwila. Jest to pewien emocjonalny stan, który możemy pokonać, jeżeli będziemy wytrwali, jeżeli nie odpuścimy, jeżeli wytrzymamy choć jeszcze troszeczkę dłużej. Po drugie, widzimy Jezusa, który w jasny sposób wypowiada swoją decyzję przed Ojcem, deklaruje niejako postanowienia swojej woli. Z jednej strony Jezus się bał i mówił: Ojcze, jeżeli to możliwe, oddal ten kielich ode mnie, nie chcę go pić, ale nie moja, ale Twoja wola niech się spełni. Przez to, że głośno wypowiada to, co pragnie, pomimo swoich odczuć, pomimo tego załamania, pomimo tego przygnębienia, zakleszczenia wewnętrznego, to jego słowa tworzą rzeczywistość. To, kiedy wypowiadamy coś na głos, staje się rzeczywistością. Zaczyna to słowo nas otaczać, zaczyna być bardziej realne i przez to łatwiej nam jest postępować według tego, co jest słuszne i właściwe, co postanowił Bóg w naszym życiu, a nie według naszych odczuć, które są w tym momencie. Sformułowanie naszych decyzji i jasne postanowienia przyspieszają niejako rozwiązanie, które Pan Bóg ma nam do zaoferowania. Po trzecie, Jezus się modli, szuka pocieszenia u Boga, a nie u ludzi. Trzykrotnie wraca do uczniów i mówi: znowu śpicie, nie mogliście nawet jednej godziny ze mną czuwać. To musiało być okropne doświadczenie, kiedy Jezus był załamany, kiedy był w ciężkiej sytuacji, potrzebował pokrzepienia, przyszedł do swoich uczniów, do tych, którzy go rozumieli, do tych, którzy byli najbliżej z nim, którzy byli najbliższymi przyjaciółmi, nie byli w stanie mu pomóc. Jeszcze dochodzi do tego wszystkiego rozczarowania. Identycznie jest w naszym życiu, tak? Kiedy przechodzimy często ciężkie chwile i się okazuje, że nawet najbliżsi nie są w stanie nam pomóc, albo nie chcą, albo po prostu nie rozumieją tej sytuacji. I w takich momentach Jezus szuka Pocieszenia u Ojca. Jezus modli się, rozmawia z Ojcem, z tym, który jedynie rozumie Jego duszę. W Ewangelii Łukasza czytamy również, że Pan Bóg przysłał anioła, żeby pokrzepiał Jezusa. W momentach, kiedy jest ci najciężej, kiedy godzina wydaje się być bardzo, bardzo ciemna, do tego stopnia, że nie ma ludzi wokół ciebie, którzy też mogą zrozumieć twoją sytuację, którzy mogą cię podnieść, którzy mogą ci zaoferować jakieś rozwiązanie, to kiedy szukasz pokrzepienia u Boga, kiedy przed Nim wylewasz swoją duszę, kiedy ponownie deklarujesz miłość do Niego, mówisz o tym, co jest dla ciebie najważniejsze, to Bóg może przysłać swoje pocieszenie. Możesz nabrać sił, pomimo tego, że całe otoczenie ciebie nie rozumie. I wtedy Jezus wypowiada takie słynne słowa do swoich uczniów. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Wiemy o tym, że modlitwa zabezpiecza nas przed pokusami. Ale tu nie chodzi jedynie o pokusy typu grzech, ale również pokusy typu słabość, typu podatność na zranienie, na smutek, na cierpienie. Modlitwa sprawia, że jesteśmy niejako zabezpieczeni, jesteśmy wzmocnieni jeszcze zanim stanie się coś tragicznego, jeszcze zanim przyjdą ciężkie doświadczenia. Umocnienie, które przychodzi od Boga, jest umocnieniem, na którym naprawdę możemy się oprzeć. Anioł, który został wysłany do Jezusa, symbolizuje takie ponadnaturalne posilenie, łaskę, którą otrzymujemy od Boga, kiedy wybieramy Jego w godzinie smutku, w godzinie rozpaczy, kiedy szukamy u Niego i tylko u Niego pocieszenia. Żaden człowiek nie jest w stanie nas zrozumieć, a zazwyczaj mamy takie doświadczenia, że im bardziej chcemy się oprzeć na jakiejś osobie dookoła nas, to tym bardziej nas ona zawodzi. Jezus jednak wybrał Boga jako pocieszyciela i doznał umocnienia. Czytamy o tym, jak Jezus mówi do swoich uczniów: śpicie jeszcze i odpoczywacie? Oto nadeszła godzina i Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy, oto blisko jest mój zdrajca. Jezus został posilony tak mocno, że był gotowy, żeby stawić czoła niebezpieczeństwu. Był gotowy przejść tą trudną sytuację, bo doznał umocnienia od Boga. Zupełnie tak jak Dawid, który został kiedyś zostawiony przez wszystkich swoich towarzyszy, kiedy jego lud się zbuntował i chcieli go ukamienować. Jest powiedziane o tym, że Dawid doznał wtedy umocnienia od Boga. Jest możliwe, żebyś nie miał ani jednej osoby wokół ciebie, która by cię mogła pokrzepić, która by mogła cię podnieść, powiedzieć słowo zachęty. A pomimo tego, przez to, że masz kontakt z Bogiem, przez to, że przychodzisz do Boga po ponadnaturalne pocieszenie i podniesienie, będziesz tak wzmocniony, że będziesz w stanie przejść trudną sytuację po Bożemu, wybierając właściwe rzeczy, nie uciekając, nie tchórząc, ale robiąc to, co trzeba, a pomimo tego będąc wewnętrznie pocieszony i pokrzepiony.
I najważniejsze, pamiętaj, że nie jesteś w tym wszystkim sam. Bóg, który cię stworzył, który cię ukochał, jest z tobą, posyła swoich aniołów, aby cię strzegli, by nic ci się nie stało, byś był bezpieczny i byś był zasilony energią, łaską, pasją prosto z nieba. Twoja ciemna godzina nie będzie trwała zbyt długo, jeżeli podejmiesz właściwe decyzje, jeżeli przylgniesz do Boga i Go nie puścisz, On zawsze będzie z tobą. Proszę, napisz w komentarzu, czy przechodziłeś może niedawno taki moment załamania, przygnębienia, rozpaczy i jak sobie z tym poradziłeś. Twoje doświadczenie bardzo przyda się również innym osobom. I dziękuję Ci, że obejrzałeś ten filmik. I do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie, pa pa!